Szukasz hulajnogi do 4000? Mam dla Ciebie KuKirin G2 Master. Hulajnoga ma dwa 52V silniki po 1000 W każdy, ale ma też swoje minusy, o których musimy pogadać. Hulajnogę dostałem z magazynu z Polski w 2 dni, całość przychodzi dobrze zabezpieczona, trzeba tylko skręcić kierownicę i w zasadzie gotowe. W zestawie mamy 2-amperową ładowarkę, instrukcję, multitool do skręcania, taką gównianą pompkę oraz zapięcie, bo nie mamy tu stacyjki. Polecam też na start sprawdzić, czy wszystko jest dokręcone, sprawdzić ciśnienie w oponach i ewentualnie wyregulować hamulce, jeżeli po pierwszej jeździe będzie jakieś tarcie czy piszczenie tych hamulców. G2 Master jest modelem pomiędzy G2 Max tańszym z jednym silnikiem o mocy 1000 W, a tą mocniejszą G3 Pro, która ma dwa silniki po 1200 W. Konstrukcyjnie jest on bardzo zbliżony do G2 Max z jedną zasadniczą różnicą. Wzmocniona została konstrukcja tutaj łącząca podest razem z kolumną kierowniczą. Tam mieliśmy dwie blaszki, a tutaj mamy jeden gruby kawałek metalu. Jest w nim też zamontowany port do ładowania i jest to moim zdaniem wygodne miejsce, bo tutaj możemy łatwo się wpiąć z ładowarką. Nie ma go w podeście, więc ani go nie zachlapiemy, jak tutaj czasami są na przykład na boku, albo go nie zdepczemy, jak mamy tutaj porty do ładowania. Tutaj jest miejsce wygodne. No i też na plus to, że wszystkie przewody są w oplocie. Z przodu i z tyłu mamy hamulce tarczowe i są one na linkach, czyli tak w zasadzie tak samo jak w G2 Max. Co prawda hydraulika z G3 Pro jest zdecydowanie lepsza, ale ogólnie tarcze, grubość, średnica są odpowiednie i bez problemu wyhamujemy tą hulajnogą nawet z większych prędkości. Tylko to, co jest tutaj minusem, to że co jakiś czas, pewnie jak będziemy sporo hamowali, klocki będą się delikatnie ścierały i ta linka będzie się rozprężała, to będziemy musieli ją podciągać, no bo hamulce będą coraz słabiej łapały, więc to jest różnica pomiędzy hamulcami linkowymi a hydrauliką, ale i tak bez problemu na niej wyhamujecie praktycznie z każdej prędkości. Zarówno z przodu i z tyłu mamy amortyzatory sprężynowo-olejowe. Są one trochę większe i trochę twardsze od tego, co mamy w G2 Max, tylko tutaj też muszę zwrócić uwagę, że na początku, jak tylko hulajnogę wyjąłem z pudełka, to miałem wrażenie, że są one mega twarde, ale po 50-100 km przebiegu one dochodzą do siebie, więc no warto dać im chwilę, żeby też te sprężyny się rozruszały. No i tutaj mamy pokrętła, dzięki którym możemy regulować, czy ta sprężyna ma być bardziej napięta, czy ma być luźniejsza. G2 Master ma opony 10-calowe, są to opony szosowo-terenowe, nadają się zarówno do miasta, ale także w teren. No i dzięki temu sporemu prześwitowi i dobrej amortyzacji możemy się spokojnie wybijać na górkach. Daje ona sporą frajdę również w terenie, nie tylko w ruchu miejskim. Na tyle mamy błotnik składający się z dwóch części i na początku miałem obawy, że będzie tutaj na nas chlapało, ale tak naprawdę nic się nie dzieje. Jeździłem jak było mokro po deszczu i spokojnie na nas nie chlapie, tylko tutaj jest mały minus, bo przez to właśnie, że jest ten otwór, to brud nie leci do nas na górę, ale chlapie na amortyzatory, więc no moim zdaniem dobrze by było to jakoś zabezpieczyć. A sam podest jest bardzo wygodny, jest gumowany. Na szerokość ma około 20 cm, a na długość 50, więc spokojnie możemy się na nim ustawić. Dodatkowo mamy tu wygodny podnóżek, więc tą tylnią stopę możemy sobie oprzeć, a z przodu tą nogę możemy też wygodnie ustawić. Ja mam rozmiar 45, więc no, wydaje mi się, że noga jest spora, a mogę się tutaj komfortowo ustawić. Tylko to, na co trzeba zwrócić uwagę przy tej hulajnodze, to ma ona wodoodporność IP54, czyli w sumie nie wodoodporność, tylko odporność na delikatne zachlapania. Nie polecam raczej jeździć nią w mocnym deszczu. Lekkie kałuże nie powinny tutaj za dużo wyrządzić zła, ale jak będzie padał deszcz mocny, to może się uszkodzić tutaj elektronika. Dlatego jak chcecie jeździć na niej w deszczu, to lepiej oddać ją do serwisu albo próbować samemu ją dodatkowo uszczelnić. Kolumna kierownicza ma wygodną regulację na trzech poziomach. Ja przy wzroście 182 cm ustawiam ją sobie na samą górę. No i tak jak widzicie, mam ją ustawioną komfortowo, ale jak jesteście niżsi, no to spokojnie możecie sobie opuścić ją o jeden lub o dwa poziomy i wtedy dla osób młodszych, które zaczynają jazdę, też ta pozycja będzie wygodna. Bez problemu możemy sobie tutaj tą hulajnogą kierownicą zjechać na sam dół. A jeżeli chodzi o składanie tej kolumny, to mamy tutaj jedną blokadę, którą musimy rozkręcić. Później odciągamy te zabezpieczenie i teraz składamy kierownicę. Tutaj mamy taki haczyk, który musimy rozłożyć. Z tyłu przy podnóżku musimy go wcisnąć i teraz możemy hulajnogę podnosić, tylko waży w granicach 32-33 kg, ale ogólnie jeżeli chodzi o tą wagę, no to te 32 kg, no to czuć, ale da się nią przenieść, da się nią wnieść po schodach. Nie jest to taki kolos jak wcześniej w tamtym roku testowany Duoc czy Laoti, które ważą 40-50 kg, no i ciężko tak naprawdę jest je samemu podnieść. To, co jest przydatne, to sam ten haczyk, który służy do składania hulajnogi, może też służyć nam jako zaczep, na przykład na siatkę z zakupami czy na plecak. Spokojnie tutaj możemy sobie coś zaczepić i wygodnie transportować. A jeżeli chodzi o kierownicę, jest ona szeroka. Ta w G3 Pro jest delikatnie szersza, ale i ta jest komfortowa. Mamy wygodne gripy, dzięki którym pewnie trzymamy kierownicę. No i tutaj od prawej mamy włącznik, który wystarczy przytrzymać przez 3 sekundy i odpala nam się ekran. Nad nim jest przełącznik pomiędzy trybami. Mamy dwa silniki lub silnik pojedynczy, a przyciskając przycisk odwłączania delikatnie, Przełączamy się pomiędzy trybami 1, 2 lub 3 i każdy ten tryb daje nam większą prędkość. Jest tutaj manetka kciukowa, która ma taką gumową powłokę, dzięki temu kciuk nam się nie ześlizguje. Z tego co pamiętam, w G2 Max to chyba było całe plastikowe, no to tutaj jest wygodniejsze. Tylko manetka kciukowa jest wygodna na krótsze trasy, a wydaje mi się, że przy dłuższych, no to tutaj jednak ten nadgarstek i kciuk może trochę boleć i wtedy ta manetka na palec wskazujący by była wygodniejsza, ale to akurat moje preferencje, Wam może bardziej pasować akurat ta. A przechodząc na lewą stronę, mamy tutaj włącznik świateł, który odpala oświetlenie dookoła, z przodu i z tyłu. Mamy tu też kierunki i kierunki, jak przyciśniemy je jednokrotnie, to zapalają się i świecą cały czas. Musimy nacisnąć go jeszcze raz i wtedy dopiero zgasi się ten kierunek. Pod spodem jest jeszcze klakson, który, jak słyszycie, nie jest przesadnie głośny, ale zwraca na siebie uwagę, więc raczej powinien być przydatny. Po środku mamy spory ekran, który jest w sumie klasyczny dla Kukirinów, bo w pozostałych modelach jest ten sam. Mamy tu wskaźnik prędkości, przebiegu, bateria, napięcie baterii, czy mamy jeden czy dwa silniki, wybrany tryb, więc tutaj te najważniejsze informacje są pokazane. Z braków niestety nie mamy tu stacyjki, co było na przykład w G2 Max i także w G3 Pro. Nie wiem, czy są to jakieś nowe obostrzenia europejskie, czy po prostu oszczędności Chińczyków, ale nie ma tu stacyjki, więc w jakiś sposób dobrze by było zabezpieczyć tę hulajnogę. Tylko też kwestia tego, że w sumie ta stacyjka dużo Wam nie daje, no bo jak ktoś chce, weźmie sobie tę hulajnogę, zapakuje do samochodu, czy po prostu zabierze ze sobą i może ją sobie zabrać. A ja polecam, żeby dokupić sobie jakiś zaczep. Ten niby standardowy, taki klasyczny, najtańszy jest w zestawie w paczce, ale to też nie jest zbytnio dobre zabezpieczenie. Najlepiej dołożyć trochę i kupić porządny zaczep, który zaczepimy około i będziemy mogli przyczepić do, nie wiem, słupka czy do czegoś, tak aby ta hulajnoga była dobrze zabezpieczona i nikt nam jej nie zabrał. Z takich dodatkowych elementów, które widzicie tutaj na kierownicy, no to ja polecam tą lampkę i uchwyt na telefon. Podlinkuję to oczywiście w opisie, jak będziecie zainteresowani, no to śmiało możecie się na to zdecydować. Ja ich używam i telefon dobrze się trzyma, a lampka bardzo dobrze wspomaga tutaj tą, którą mamy w hulajnodze wbudowaną. A teraz mam do Was zaproszenie na grupę Hulajnogi Elektryczne na Facebooku, którą prowadzę z Bartkiem Bojarem, który też zajmuje się hulajnogami. Tam mamy spore też wsparcie grupy społeczności. Dzielimy się swoimi spostrzeżeniami, użytkownicy też dzielą się swoimi, więc jeżeli szukacie hulajnogi i zastanawiacie się, jaką wybrać, albo coś Wam się uszkodziło, zachęcam do dołączenia. Tam mamy też sporo promocji i ciekawych ofert na różne hulajnogi, więc link oczywiście jest w opisie. Zachęcam do dołączenia. Zastosowana tu bateria ma pojemność 20,8 Ah, No i producent deklaruje, że powinna ona przejechać 70 km. Tylko umówmy się, raczej jest to w warunkach laboratoryjnych, no i też wydaje mi się, że na jednym silniku. Ja mam 85 kg, włączamy dwa silniki, uruchamiamy trzeci tryb, no i zaraz zobaczymy, jaki tutaj będziemy mieli zasięg. Tak realnie przy prędkości 40-50 km na godzinę osiągnąłem 32 km. Jak jeździłem trochę wolniej, więcej po mieście, to miałem 37 km, ale da się tutaj osiągnąć ponad 40, jak będziemy jeździć poniżej 30 km na godzinę. A jak do tego ważycie około 60 kg, to i do 50 km zasięgu powinniście dobić. G2 Max teoretycznie wypada lepiej, ale ona ma tylko jeden silnik, a przedstawione wyniki na Masterze są na dwóch silnikach. Ogólnie co do mocy, to może nie ma wielkiego przeskoku względem Maxa, szczególnie na płaskim, ale na wzniesieniach zdecydowanie drugi silnik się przydaje. Prędkość maksymalna, jaką osiągnąłem, to 58 km na liczniku hulajnogi, ale realnie GPS pokazuje około 4-5 km mniej. Wskaźnik rozładowania baterii potrafi wariować i jak mocniej dociśniemy, to spadają dwie kreski, jak odpuścimy, to one wracają, więc jemu do końca nie można ufać. W hulajnodze w ustawieniach programistycznych pod P05 możemy też ustawić tempomat, czyli po kilku sekundach hulajnoga będzie utrzymywała stałą prędkość. To jest akurat wygodne. A tak porównując G2 Master do G2 Max i G3 Pro, to Master jest cenowo pomiędzy nimi. Względem G2 Max mamy lepszą konstrukcję, szczególnie łączenie kierownicy z podestem. Do tego mamy ten drugi silnik, który pod górkę dużo pomaga, ale za to nie mamy stacyjki. Pozostałe elementy wypadają podobnie. Jak macie budżet i chcecie używać jej też w terenie, to moim zdaniem warto dołożyć, a jak będziecie jeździć 10 km do pracy po mieście, to G2 Max spokojnie Wam wystarczy. Za to G3 Pro to już względem Mastera kolejne 1000 zł więcej, no ale to też jeszcze lepsza konstrukcja. Większa waga, ale za to mamy wyjmowaną baterię, czego na przykład brakuje właśnie w tych dwóch tańszych. No i mamy tu hydrauliczne hamulce, które lepiej hamują i są mniej problematyczne, nie trzeba podciągać tutaj linki. Za to konstrukcyjnie tracimy możliwość regulacji kierownicy. Nie mogę jednoznacznie powiedzieć Wam, którą wybrać, bo zwiększająca się cena daje dodatkowe funkcje, więc najlepsza i najmocniejsza jest po prostu najdroższa, czyli G3 Pro, ale niekoniecznie każdy z Was będzie aż taki mocny sprzęt potrzebował. No i podsumowując, czy warto się nią zainteresować? Moim zdaniem jak najbardziej. W budżecie do 4000 jest to model, który oferuje świetny stosunek jakości do ceny. Nie jest to produkt premium, ma jakieś cięcia. Nie mamy tu na przykład hydrauliki, tylko mamy hamulce linkowe. Nie ma tu też markowych baterii, są to jakieś tam chińskie, ale spokojnie mamy tutaj gwarancję producenta, która wynosi 12 miesięcy. Mamy serwis w Nadarzynie w Polsce, więc kupując na przykład z Geekbuying, czyli z tego sklepu, z którego ja tą hulajnogę mam, no to spokojnie mamy 12 miesięcy gwarancji. Hulajnogi, jeżeli kupicie, są wysyłane ze Słubic, W ciągu dnia, dwóch powinniście mieć ją u siebie, więc pod tym względem mamy dobrą cenę, szybką wysyłkę. No i ode mnie to już tyle. Jeżeli materiał Wam się podobał, to zachęcam do zostawienia motywującego kciuka, zachęcam do subskrypcji, no i widzimy się w kolejnym wideo. Cześć!